Camp Nou było tak półtora razy większe, półtora raza większe od na przykład Coliseum Alfonso Perez, jeśli chodzi oczywiście o rozmiary murawy.
Ale tak nie jest i Państwo o tym wiedzą, prawda? Bo to jest też kwestia ustawienia kamer, które jest dla nas mylące. Można było odnieść wrażenie, że Arsenal na Highbury też grał na Hasioku, a, a dopiero na Emirates ma pełnowymiarowe boisko. Nie, nie, i tu, i tu było mniej więcej sto na pięćdziesiąt. Kartkę zarobił e, Victor Valdes.
Po prostu nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
Oszczędzał czas Victor Valdes, żeby Rayo nie odrobiło w końcówce. Albo może to został przez sędziego posądzony o to, że ten swój e, indywidualny rekord tak winduje w niesportowy sposób. Pan Perez Lasa wiele sezonów w Primera División, ale ojej, no to jest ten moment, to jest ten moment, który może Pique kosztować, kosztować e, absencję w Gran Derbi.
Tak, no zobaczymy. Będziemy śledzić doniesienia jutro. Jak do tego e, nawiązując do tej sytuacji z Ligi Mistrzów słynnej. No, Perez Lasa wiedział, że wiedział, że musi pokazać, bo inaczej gra się nie zacznie.
A, pan Perez Lasa też wie. Dokładnie. Ja powiem tak, jestem absolutnie oburzony takim, takim sposobem zdobywania.